Nawet jako przegrany potrafi coś tu zdziałać. Sam Trzaskowski nawet skusił się na wywiad
Wiele osób oskarża tutaj Sławomira Mentzena o zdradę.
i idą sobie na piwo. Czy to jakby nie odejmuje e, i Mentzenowi, i w ogóle Konfederacji na wizerunku?
Mateusz, na pewno w ostatnim czasie miałeś okazję oglądać wywiady Sławomira Mentzena z obydwoma kandydatami na prezydenta.
A moim przede wszystkim Państwa gościem jest prezydent Warszawy, kandydat na prezydenta Polski, Rafał Trzaskowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Witam pana prezesa, chciałem powiedzieć pana redaktora, pana doktora.
I chciałbym tutaj trochę poznać Twoją opinię na temat tego, jak, w jaki sposób i jak bardzo Mentzen, mimo przegranej w pierwszej turze, miesza w drugiej turze.
Zgadza się. No, dobry ruch zrobił z perspektywy Mentzena, rzecz jasna. Zrobił bardzo dobry ruch, no bo <laughs> no chociażby sam Trzaskowski nawet skusił się na wywiad, na przyjście na wywiad do Sławomira Mentzena, chociaż na przykład na wywiad do Stanowskiego przyjść nie chciał.
Chciałem powiedzieć, że o większego trudno zucha.
No i widać, że nawet jako przegrany potrafi coś tu zdziałać. No, fakty są takie, że wymusił deklarację toruńską <laughs> na, na Nawrockim. Trzaskowski nie chciał się podpisać, zgodził się, zgadzali się w czterech punktach, no ale tych nawet czterech punktów podpisać Rafał Trzaskowski nie chciał.
Na osiem punktów zgadza się pan z czterema. A z czterema się pan nie zgadza.
No na to chyba wyszło.
A podpisze pan mi te cztery punkty?
Nie, ja nie będę niczego podpisywał.
<laughs> A cóż szkodzi podpisać?
Bo ja nie jestem Karolem Nawrockim, ale przecież, ale panie, panie, panie Sławomirze, no, złożyłem pewnego rodzaju deklarację, no więc będzie pan mnie mógł zawsze z tego rozliczyć.
Czyli rozumiem. Słowo droższe od
Tak, zdecydowanie duży dualizm, jeżeli chodzi o e, dwóch kandydatów, tak, no bo z jednym dość zgodna e, linia i, i cała konwersacja przechodziła e, w sposób, że tak powiem, jednolity, dosyć monotonny. E, z drugim z kolei trochę więcej ciągnięcia się za język, przerywania, kłócenia i finalnie doszliśmy do, do dwóch różnych rezultatów, jeżeli chodzi o, o całokształt. Na pewno na plus tutaj dla Sławomira Mentzena to, że rozegrał to w ten sposób, no bo jednak, e, co by nie mówić, uzyskał no, około połowę tego, co dwóch pozostałych kandydatów w drugiej turze, więc jest się o co bić zdecydowanie. Pytanie też, ilu tutaj jest zagorzałych e, fanów, że tak powiem, Sławomira Mentzena i całej linii Konfederacji, ile osób jest do ugrania, że tak powiem, tych, którzy jeszcze nie zdecydowali i są e, switcherami po prostu, no muszą się na kogoś zdecydować. Także na pewno było to dość ciekawe i no, fajnie by było zobaczyć jednak potem, jak się rozłożyły te, te siły, ale oczywiście nie mamy tego w żaden sposób jak, jak zobaczyć, jak zaobserwować. No i oprócz tego, że zdecydowanie to, na kogo spadnie to poparcie, e, powinien wygrać wybory, jeżeli patrzeć na, e, patrzeć na liczby, przynajmniej na ten moment, tak? E, no i, i co jeszcze? E, Zdecydowanie na plus po prostu przedstawienie i pokazanie siebie jeszcze raz i całej partii ze strony Sławomira Mentzena. No P R-owo, mm, o ile wcześniej dużo osób mogło go pomijać, jeżeli chodzi o zagorzałych fanów Nawrockiego czy Rafała Trzaskowskiego, no to teraz on, Sławomir Mentzen, przedstawił swoje postulaty każdemu z K O i każdemu z PiSu.
Mm.
Let's all start clapping.
Nawrockiemu jest bliżej do Mentzena, Trzaskowskiemu nie jest tak blisko do Mentzena, ale on też, zobacz, że nie miał wyboru, jak nie przyjść na ten wywiad, no bo skoro Nawrocki już przyjął to zaproszenie, przyjął i podpisał tę deklarację, to Trzaskowski chociaż musiał przyjść i spróbować, hmm, może też, też przekonać troszeczkę wyborców Mentzena, udzielając samego tego wywiadu, no bo oni się tam spierali i rozmawiali na, na, na różne tematy, przedstawiając swoje zdanie. Czy ich przekonał? Nie wiem. Zobaczymy na najbliższej, <laughs> na, na najbliższych wyborach ostatecznych. No ale co ciekawe, to po ostatniej rozmowie Mentzen udał się na piwo z panem Trzaskowskim i panem Sikorskim.
Now let's all get drunk and play ping pong.
Tak, no i zagrzmiało. Wiele osób oskarża tutaj Sławomira Mentzena o zdradę i, i e, dużo jest też opinii o tym, że po prostu całe to pójście na piwo i opublikowanie tego e, przykryło cały sukces e, Konfederacji e, w tych wyborach.
Tak.
No, moim zdaniem jest tu trochę racji, aczkolwiek też e, rozumiem tutaj słowa Mentzena odnośnie tego, że poszedłby z każdą osobą na piwo i po prostu wyszła taka propozycja, więc e, poszli, poszli i to zrobili i wydaje mi się, że to też jest fajne z tej perspektywy, że są w stanie mm, ze sobą pogadać po wszystkim i też z drugiej strony się z tym nie kryć, że to nie jest tak, że oni sobie tam idą teraz, konspirują, nie wiadomo o czym gadają, tylko widać, że rozmawiali, docinali sobie nawzajem, ale na koniec dnia poszli polubownie spędzić razem resztę wieczoru i jeszcze może się lepiej poznać, może też jeszcze powalczyć o, o swoje przekonania, ale już w takiej koleżeńskiej atmosferze.
Mhm. Mhm. Tak, no bo wiadomo, że medialnie to każdy z nich musi wypaść e, dobrze pod takim względem, że jest nieugięty w swoich przekonaniach. E, Tego jesteśmy pewni i ludzie nie lubią zmiany zdania, <laughs> zdania przez e, polityków, e, tak, no bo skoro coś postulują, no to fajnie by było, jakby się tego trzymali. E, Ale no właśnie, czy to jest taka wielka hańba dla Konfederacji? Ty mówisz, że troszeczkę tak.
Wiesz co, nie to, że hańba w mojej opinii, ale cały sukces został troszeczkę przykryty przez to, że no, tak jak mówiłem wcześniej, Sławomir Mentzen był w stanie tymi wywiadami przedstawić praktycznie całej Polsce swoje postulaty.
Mm.
Tak jak w większości przypadków po prostu nikt tego nie słuchał, albo słuchali tylko osoby, które są zainteresowane, szukają jakiejś alternatywy.
Mm.
Tutaj każdy y, zagorzały wyborca, też, no może nie każdy, ale bardzo duża ilość osób, których ma bardzo mocno ustosunkowane, ustosunkowane poglądy i, i wie, czego chce, wie, na kogo chce głosować, musiała jednak zobaczyć program Mentzena i Konfederacji, co było masywnym sukcesem, no bo w jaki inny sposób, jak nie rozmową jeden na jeden z liderem czyimś, e, zdobyć, zdobyć czyjąś inną, wiesz, uwagę.
Nie, no tak, oczywiście. Tak, ale czy, e, czy po prostu, wiesz, na wizji Mentzen, Trzaskowski, wiesz, spierają się tam, przerywają sobie, no troszeczkę, e, nie to, że tam atmosferę można było ciąć e, nożem, ale było tak dość gęsto, e, a po, po samej, wiesz, wizji oni idą sobie na piwo. Czy to jakby nie odejmuje e, i Mentzenowi, i w ogóle Konfederacji na wizerunku?
W mojej opinii trochę tak, ale z drugiej strony, jeżeli okazaliby się trzecią siłą w najbliższych wyborach parlamentarnych, to jest to dla nich z korzyścią ze względu na to, żeby będą mogli e, szaflować i dogadywać się e, a to z PiS-em, a to z P O i jak no po prostu wchodzi trzeci gracz, który może negocjować z każdym, a P O z PiS-em nigdy nie będzie e, lub bardzo rzadko będzie e, dochodziła do jakichś konsensusów, więc tutaj e, Konfederacja byłaby ba- w bardzo, bardzo korzystnej e, sytuacji.
Trochę tak. Mhm.
Szczególnie, że jeżeli zamknęliby się na e, K O, to musieliby układać się e, z PiS-em, jakim PiS powie.
Mm. Mm.
E, także z tej perspektywy strategiczno-politycznej na pewno na plus, wizerunkowo przykryło całość, jeżeli, jeżeli chodzi o e, skutek i wydźwięk e, całej tej kampanii budowania Konfederacji, no ale na pewno e, Sławomir Mentzen tutaj zamieszał.
Mhm.
Oczywiście być może przepompowywany jest e, ten wydźwięk tego piwka tylko i wyłącznie ze względu, żeby zminimalizować impact e, całego działania, e, tego wpływu na, na e, drugą turę wyborów, no ale zdecydowanie i tutaj wielki szacunek, Sławomir Mentzen bardzo mocno zamieszał e, w tej drugiej turze i też nie mieliśmy do czynienia z takim formatem wcześniej, e, także no, wrażeń ciąg dalszy.
Mm. To ja tak ostatecznie powiem, że mm, znając e, tak medialnie oczywiście Mentzena, mnie jakoś to wyjście na piwo bardzo nie dziwi. No też widziałem właśnie, jak on się bronił na Twitterze, że e, no to co ty powiedziałeś, tak? Jeżeli e, te wyniki wyborów prezydenckich pokryłyby się z tym, co będziemy mieli niedługo w parlamentarnych e, i by się okazało, że Konfederacja będzie trzecią siłą e, w, w polskiej polityce, e, no to Mentzen będzie w takiej pozycji, że będzie musiał negocjować ze wszystkimi. Po prostu. Więc ym, czy załamywanie, czy burzenie tych mostów z każdej strony y, i nie pójście na, na to piwo <laughs> z, z Rafałem Trzaskowskim byłoby dobrym pomysłem? No nie sądzę. No jeżeli Konfederacja, tak, z perspektywy Konfederacji mówiąc, jeżeli oni chcą rzeczywiście coś działać, e, to, no to nawet i takie koleżeńskie wyjścia są po prostu konieczne. No.
Tak, zdecydowanie. No tutaj
Medialnie słabo to wygląda, ale, e, ale, ale dla przyszłego, e, dla przyszłego bytu Konfederacji w polskiej polityce, no może takie działania są konieczne dla nich.